Przyjechaliśmy tutaj na mecz rewanżowy z jasnym nastawieniem i z jasnym celem, czyli chęcią awansu do kolejnej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Mamy świadomość, że Flora jest drużyną, która jest dobrze zorganizowana, która ma plan na to, jak chce bronić, która na pewno będzie szukać swoich momentów, czy to w ataku szybkim, czy poprzez stałe fragmenty gry. Natomiast to te pierwsze spotkanie pozwoliło się, wierzę w to głęboko, nam dobrze przygotować do rewanżu i w związku z tym, że przygotowania przebiegły sprawnie, że kadra właściwie oprócz starych kontuzji jest w pełni w Estonii, to wierzę w to, że to spotkanie zakończy się naszym sukcesem, jakim będzie awans do kolejnej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Dziękuję.
So the coach said that we came with a clear goal. We want to get promotion to the next round of Champions League qualifications. Flora is a well-organized team. They know how to defend the post. The first game helped us to prepare for the game, to this revenge tomorrow. And of course, the squad that came here to Estonia is almost the same like previous games. We don't have new injuries, and coach said at the end that we hope to win and get promotions tomorrow. Łukasz, twoja część.
No, wszyscy dobrze wiemy, że w Europie nie ma słabych drużyn. W szczególności pokazał nam to ten pierwszy mecz. Jeżeli ktoś myślał, że to będzie łatwe spotkanie, to na pewno był w błędzie. My byliśmy do tego świetnie przygotowani i wiedzieliśmy, że Flora będzie miała swoje też momenty. Ale tak jak trener powiedział, przyjechaliśmy tu z jasnym celem. Jest to awans do następnej rundy. Na pewno będziemy chcieli ten mecz wygrać, bo reprezentujemy Polskę, że tak powiem, na arenie międzynarodowej i na pewno te punkty będą ważne, więc przyjechaliśmy tutaj po to, żeby ten drugi mecz zamknąć, ale przede wszystkim zwycięstwem.
So Łukasz said that we know that in Europe there are no weak teams. If somebody was thinking that the first game will be easy, he was wrong. Of course, we came here, as coach said, to get the promotion to another round. We also want to win because of the ranking points, because we are representing Poland. So that's it. Guys, now we wait for the questions from Estonian journalists.
Head coach Szwarga, you had a match also on the weekend, the Polish Super Cup. How do you think it will affect the team in tomorrow's match? Does it have any kind of effect? I do not mean only the result, but also the workload that the players experience during the match.
Tłumaczysz czy mówić?
Tak, pytanie było o to, że mieliśmy mecz jako Raków, mecz o Superpuchar, jak to wpłynęło, czy to w ogóle wpłynęło w jakiś sposób na drużynę.
Wierzę, że wpłynęło pozytywnie na drużynę, bo zagraliśmy dobry mecz z zespołem, który w okresie przygotowawczym, mówię o Legii, wygrała wszystkie sparingi z dobrymi drużynami, która przyjechała do Częstochowy grając w wyjściowym składzie, a mimo to był to mecz bardzo wyrównany i niewiele brakło, żeby w ostatniej sekundzie meczu wygrać to spotkanie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że łączenie rozgrywek europejskich z polską ekstraklasą jest to wyzwanie, ale w ogóle nie mówmy o czymś takim, że to spotkanie miało wpływ na przygotowanie fizyczne, mentalne zawodników do spotkania jutrzejszego. Oczywiście granie co 3-4 dni to wyzwanie, ale też mamy czy to procedury, czy rozwiązania, które wierzę, że pozwolą nam się przygotowywać równocześnie do obu rozgrywek i łączyć te rozgrywki skutecznie, czyli wygrywać.
So coach said that the impact for us, it was really positive. We played a really good game against the team that won all the friendly games with strong opponents. They played in their best squad, their best first 11. The game was quite similar for both teams. They won, of course, so we lost. To play in Champions League in qualification and also in the league or Super Cup, it's not easy, but we cannot say that there is a big problem for us, that it's not a subject for us to discuss now. We have some procedures, some rules, some way to solve it and to prepare as much as we can to the game.
There's also a question about Flora's performance last week in Częstochowa. Did it surprise you in any way, and what do you see as the main things that your team has to take care of in tomorrow's match to be successful?
Pytanie o występ Flory z poprzedniego meczu, czy to w jakiś sposób zaskoczyło trenera i też pytanie pod kątem tego najbliższego meczu.
Spodziewaliśmy się, że Flora będzie dobrze zorganizowana, jeżeli chodzi o działania w obronie. Udowodniła to ze swoim obecnym trenerem w poprzednich kampaniach europejskich. Więc myślę, że nie byliśmy zaskoczeni. I myślę, że kluczowe będzie również tutaj w Tallinie, abyśmy dobrze zachowywali się w ataku, żebyśmy realizowali nasz plan na działania w ataku, ale również byli przygotowani na fazy przejściowe. Czyli przygotowujemy się do tego spotkania tak jak zawsze, kompleksowo, pod kątem każdej fazy gry, z uwzględnieniem, że pewnie najczęściej będziemy w ataku i kluczowe będą nasze zachowania w fazie przejściowej. Natomiast czy to będzie rzeczywistość, zobaczymy jutro.
So coach said that we expected good defending of Flora, so we are not surprised how they are playing with this coach. For us, the most important thing will be how to play in attack phase and it is changing from defense to attack. We are preparing for the game with all the ways, thinking about all the things, defending and attacking also. So for us, once again, the most important thing in this game will be how to attack and how to go from defense to offense.
Question to Lucas, how's the vibe inside the team right now? Is the one goal advantage that you have right now any kind of satisfying or not really?
Pytanie o przewagę jednobramkową, jak to wpływa na drużynę, czy drużyna jest usatysfakcjonowana, czy to w jakiś sposób pomaga drużynie.
Na pewno z tyłu głowy jest ten wynik, ale tak jak już tutaj zostało powiedziane, mamy plan na to spotkanie, jesteśmy przygotowani, mamy swój pomysł i tego nie będziemy zmieniać. Mamy jakąś obraną swoją ścieżkę i na pewno będziemy chcieli grać tak, jak my chcemy i będziemy chcieli dyktować nasze warunki, więc to się nie zmienia. Na pewno wydaje mi się, że jest lekka złość, rozczarowanie poprzez ten wynik w Superpucharze, ale znam chłopaków już dość dobrze i wiem, że będzie pozytywna reakcja na to i mam nadzieję, że jutro pokażemy to na boisku.
So Łukasz said that, of course, we have behind the back this score from this small advantage from the first game. We have the idea how to play. We are really good prepared. We want to play as much as we want to play, our style. Of course, we are a little bit angry after the losing Super Cup, but Łukasz said that he knows the team and we will try to create something positive from this lose from last game.
What makes Flora a tough opponent for a player?
Jeszcze raz, once again.
Why is Flora a tough opponent for a player?
Dlaczego Flora jest ciężką drużyną, ciężkim przeciwnikiem dla zawodnika?
Tak jak powiedziałem, no, na tym etapie w takich rozgrywkach nie ma słabych drużyn i Flora była też przygotowana do tego meczu z nami na początku, więc wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz, mimo tego, że zaczynaliśmy mecz w Częstochowie. Połowa, że tak powiem, roboty została zrobiona, ale wiemy, że jeszcze jest druga połowa do wykonania i to jest ta cięższa, że tak powiem, rzecz przed nami, ale jesteśmy przygotowani i wszystko okaże się jutro.
So, as Łukasz said before, in Europe there are no weak teams. Flora was good prepared for the game. We knew that this will be tough game for us, and the first part of job was done. So now that's in front of us is the second part, maybe more tough for us, but we are very prepared also to fight tomorrow. Any questions?
One more question. Do you feel any pressure of being a favorite?
Czy czujemy presję bycia faworytem w tym meczu?
It's question to me, yes? Nie, wydaje mi się, przynajmniej ja tak tego nie odczuwam. A z tego, co wszyscy dobrze wiemy, Raków w tamtym sezonie przez praktycznie cały sezon uciekał, że tak powiem, na pozycji lidera i wiem, że chłopacy również ze mną jesteśmy przygotowani, że tak powiem, do tej roli i to nie jest coś, co będzie nam plątać nogi czy powodować jakiś stres.
No, it's not a problem. Raków in the previous season was all the time on the leading the league table, so we are prepared for this. We know how is it feel. So it's not a problem. Everybody is well prepared for this. No to teraz, drodzy Państwo, przejdźmy do pytań dla mediów polskich. Przechodzimy na język polski. Pierwszy zgłaszał się Błażej Łukaszewski, prosimy.
Cześć Łukasz. Pytanie do Ciebie, a może do trenera, bo pojawiasz się na konferencji prasowej. Często regułą taką jest, że na konferencji prasowej pojawia się zawodnik, który na meczu pojawia się w pierwszym składzie i czy może byś potwierdził, czy rzeczywiście jest na to szansa? Jeżeli nie ty, no to może trener wyręczy cię z tej <laughs> odpowiedzi.
Bywają zmyłki.
Nie no, oddam Tobie, Łukasz.
<laughs> Nie no, trener jest starszy. Trener? <laughs>
Okej, no to już wiemy.
Nie ma na pewno w wyborze na konferencjach prasowych, nie bierzemy tego pod uwagę. Tak naprawdę nawet jak Papa był ostatnio na konferencji, to do końca się ważyła jego dyspozycja w meczu z Legią, jego gra z Legią i nie miało to żadnego wpływu na to, że zagrał w tym meczu. Łukasz po prostu dobrze się spełnia medialnie.
Potwierdzam, potwierdzam. Proszę, Kacper Tomczyk.
Panie trenerze, ja do pana. Raków konsekwentnie w tym sezonie i w meczu z Legią i z Florą otwiera grę krótkimi podaniami. Nawet pod presją rywala staracie się grać krótko. Były takie momenty, kiedy mogło to się skończyć źle dla Rakowa. Czy jutro też zobaczymy taki Raków konsekwentnie grający na krótko od tyłu?
Przede wszystkim Raków, jeżeli chce być powtarzalny, no to musi pracować nad danymi fazami, momentami gry bez względu na przeciwnika. To, że chcemy grać na krótko, czy chcemy grać od tyłu, chcemy budować akcję poprzez wciągnięcie rywala, to jest rzecz, która również się działa w zeszłym sezonie. Czy aż w takim wymiarze czasowym, czy aż tak dużej ilości momentów jak w tym sezonie? Pewnie nie. Natomiast całkowicie normalne jest, że w momencie, kiedy pracuje się nad jakimś elementem, popełnia się jeszcze błędy. Nie zmienia to faktu, że z niektórych sytuacji w meczu z Legią nie jesteśmy zadowoleni, że powinniśmy szukać innych rozwiązań. Nie oznacza to oczywiście rozwiązań w stylu gra długim podaniem i gra bezpośrednia, ale po prostu znalezienie lepiej wolnego gracza, co nam się nie do końca udawało z Legią. Natomiast jeżeli chcemy być powtarzalni w lidze i w Europie i chcemy się mierzyć z Florą w sposób skuteczny, czy z innymi rywalami, jeżeli oczywiście Florę przejdziemy, to musimy mieć w swoim repertuarze również narzędzia, które pozwolą nam utrzymywać się przy piłce, czy po prostu tak naprawdę wciągać przeciwnika i otwierać inne przestrzenie. Jeżeli chcemy go wciągać, to musimy też grać na krótko, żebyśmy mieli możliwość zagrania choćby potem między linię czy za linię obrony.
Mariusz Rajek?
<clears throat> Ja pytanie zarówno do trenera, jak i do Łukasza. O tak pierwsze takie bardzo krótkie wrażenia ze Estonii. Wiadomo, że tylko za szyba autokaru, bo ten pobyt tutaj jest bardzo krótki, ale czy już coś możecie powiedzieć poza tym deszczu, który nas przywitał na lotnisku?
Na pewno stadion to jest pierwsza rzecz, na którą możemy zwrócić uwagę. Czyli mówimy o kraju, w którym piłka nożna nie jest numerem jeden, a mimo to stadion robi wrażenie i to tylko i wyłącznie dobrze świadczy o infrastrukturze w Estonii, ale nie chcę wyciągać zbyt pochopnie wniosków. Nas to cieszy niesamowicie, że będziemy grać w Tallinie na takim stadionie, bo to zawsze są mecze, gdzie po prostu architektura zapewnia przyjemniejsze, lepsze podejście do spotkania.
Łukasz, coś dodasz?
Nie, no tak jak trener powiedział, mieliśmy bardzo mało czasu, prosto z lotniska przyjechaliśmy tutaj na konferencję, ale pierwsze co się rzuciło w oczy, to faktycznie ta baza treningowa, bo też ilość boisk, wszystko w jednym miejscu, to jest naprawdę pewnie na bardzo wysokim poziomie i to było na pewno coś, co zaskoczyło na pierwszy rzut oka.
Proszę. Musimy pilnować kolejności.
Mam pytanie odnośnie założeń. Powiedział Pan wcześniej o zmianie rozwiązań w kontekście właśnie meczu z Legią. Czy w ciągu tego tygodnia był Pan w stanie w ogóle w tej drużynie wdrożyć coś nowego, patrząc na to, że był ważny mecz o Superpuchar, jest teraz drugi ważny mecz z Florą rewanżowy? Czy w ogóle był na to czas, żeby coś pozmieniać?
Zawsze analizując mecz poprzedni, przede wszystkim skupiamy się na tym, co możemy poprawić, a nie co zmienić. I tak samo było po spotkaniu z Florą i tak samo było po spotkaniu z Legią. Ja jestem zwolennikiem udoskonalania pracy przez pryzmat detali nad rzeczami, które pracujemy w dłuższym wymiarze czasu, niż jakichś dużych zmian. Natomiast uważni obserwatorzy pewnie mogliby zaobserwować, że z Legią, mimo że mieliśmy bardzo mało czasu do przygotowania się do tego spotkania, tylko właściwie dwie jednostki treningowe, to zagraliśmy inaczej w ataku niż w meczu z Florą. No ale to już uważni obserwatorzy zauważyli.
Sebastian?
Ja będę miał dwa pytania, trenerze. Pierwsze, czy po tym pierwszym meczu nie przyjechał tutaj pan z pewnym rozczarowaniem związanym z tym, że strzeliliście tylko jedną bramkę, bo pewnie grając w pierwszym meczu siebie chciałoby się tych bramek strzelić więcej, natomiast Flora udowodniła w tym pierwszym spotkaniu, że jest w stanie zagrozić bramce waszej, więc tutaj jeden błąd może tak naprawdę doprowadzić do stanu, w którym zaczynaliście tą rywalizację. Czy nie ma pan tutaj jakiegoś takiego, żal to złe słowo, ale rozczarowania, że tylko jedną bramkę do Tallina przywozicie?
Tak, no jeden błąd może wiele rzeczy spowodować. Jeden błąd kierowcy może spowodować, że będziemy mieć wypadek. Jeden mój błąd na podejściu może spowodować, że się wywrócę. W ogóle nie patrzymy przez ten pryzmat, przygotowując się do spotkania. Myślę, że dobry menadżer może być... Właściwie nie może być rozczarowany ani zaskoczony. I ja nie jestem rozczarowany. Mam świadomość tego, że w drugiej połowie spotkania mogliśmy strzelić więcej bramek, natomiast to jest futbol. To było pierwsze spotkanie w tym sezonie i sama zaliczka jednobramkowa nas nie satysfakcjonowała w pełni po spotkaniu, ale w tej chwili, przygotowując się do meczu, cieszymy się, że tą jednobramkową zaliczkę mamy i będziemy mogli podejmować rywala ze świadomością, że mamy przynajmniej wyjściowo przewagę. Oczywiście, że Flora może stworzyć sytuację, oczywiście, że Flora może strzelić bramkę u siebie czy bramki. Dlatego my, przygotowując się do tego meczu, pracowaliśmy zarówno nad zachowaniami w ataku i w obronie i w fazach przejściowych i jeżeli Flora nawet bramkę strzeli, to będziemy chcieli zrobić wszystko, żeby strzelić jedną czy dwie, żeby awansować dalej, a najlepiej wygrać to spotkanie.
I jeszcze drugie pytanie. Zaczyna pan od razu od rywalizacji w pucharach, co też jest pewnie Czymś takim dla trenera no, niezwykłym, bo zazwyczaj trzeba budować tą swoją pozycję, żeby w pucharach zagrać. Czy znalazł Pan chwilę, miał Pan chęci albo ich nie było, żeby zadzwonić do trenera Papszuna i zapytać o coś, bo on jednak tych meczów trochę w pucharach rozegrał, czy tutaj bierze Pan to wszystko na barki swojej odpowiedzialności, tego telefonu nie było?
Tak, rozmawialiśmy z trenerem po meczu z Florą Tallinn pierwszym. To była dość długa rozmowa, ale treść tej rozmowy zostanie pomiędzy nami.
A to była surowa ocena Belfra, czy raczej taka ocena czy rada przyjaciela, który dzisiaj chce podpowiedzieć, bo też cały czas pewnie Rakowowi kibicuje, tam siedząc w Warszawie?
Tak, no trener mi wystawił jedenastkę na ten mecz, na mecz z Legią.
Nie, ja bardziej pytam o jego nastawienie.
Zaplanował wszystko.
Czy pan chciał, że tak powiem, zapytać, powiedz mi, gdzie twoim zdaniem były słabe nasze strony i podejść do tego w taki sposób, czy raczej trener, że tak powiem, powiedział coś na podbudowanie, słuchaj, nie martw się, dobrze było i tak dalej, i tak dalej.
To była bardzo merytoryczna rozmowa, jak zawsze z trenerem Papszunem, czyli rozmawialiśmy o konkretach, o sytuacjach na boisku, rozwiązaniach, o tym, co było dobre w naszym wykonaniu, co słabe. Tak jak zawsze z trenerem Papszunem, no my nie rozmawiamy raczej o pogodzie, tylko o meczu, więc no to pewno to była pożyteczna rozmowa i liczę na to, że w przyszłości dalej te rozmowy będą się odbywać, bo nie ma zbyt wielu ludzi w Polsce, którzy nawet oglądając mecz sprzed telewizora są w stanie tak wiele zobaczyć.
Kacper Tomczyk.
To jeszcze pytanie do Łukasza. Jak idzie Ci nauka organizacji gry Rakowa? Też wysoki pressing napastnika, to się trochę... Pytanie do Ciebie, czy to się bardzo różni od tego, co wcześniej podczas kariery miałeś, spotykałeś?
Na pewno się różni, bo każdy trener ma swój pomysł, swoją wizję. To czy albo jak szybko łapie te wszystkie zasady, to bardziej pytanie do trenera, nie do mnie, ale ja jestem osobą, która chce się uczyć, ciągle chce się rozwijać. Jak mogę być lepszy w jakimś najmniejszym elemencie, to chcę robić wszystko ku temu, żeby być po prostu lepszym zawodnikiem. A zarówno trener, jak i cały sztab to jest naprawdę ekipa profesjonalistów i pod każdym względem może mnie rozwinąć jako zawodnika, więc ja tylko czerpię poprzez treningi, treningi indywidualne, odprawy drużynowe, formacyjne, indywidualne, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziecie widzieć coraz więcej, że tak powiem, Łukasza Zwolińskiego z DNA Rakowa.
To zapytam od razu pana trenera, jak idzie w pana ocenie to wejście Łukasza Zwolińskiego w tę strukturę pana drużyny?
Mamy dużą grupę nowych graczy w Rakowie Częstochowa. No i taki też sobie obraliśmy cel jako sztab, żeby maksymalnie tym zawodnikom pomóc szybko przyswoić zasady. To, czy faktycznie oni te zasady przyswoją szybko, zweryfikuje boisko. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Łukasza, to już druga połowa meczu z Legią pokazała dużo dobrych zachowań, zarówno indywidualnych, jak i grupowych, mimo że w pewnym momencie na boisku przebywał Łukasz, Max, John, czyli trzech nowych zawodników w pierwszej linii pressingowej, a mimo to potrafiliśmy odbierać piłkę wysoko, odbierać piłkę na połowie rywala i dziś z tego tworzyć albo sytuację, albo być o krok od stworzenia sytuacji, więc myślę, że ta ścieżka wytyczona przez sztab dla Łukasza i pozostałych zawodników jest dobra, ale czy bardzo dobra, to się okaże w najbliższych tygodniach.
Mamy czas jeszcze na jedno pytanie, ostatnie. Maciej Wąsowski się zgłaszał od początku, więc Maciek, ty kończysz.
Mam nadzieję, że nie jedno, może się uda dwa pytania. To jeżeli jedno, panie trenerze, ilu jeszcze zawodników pan potrzebuje do tego, żeby powiedzieć, że kadra Rakowa Częstochowa jest optymalna?
Kadra Rakowa Częstochowa jest optymalna już dzisiaj, ale szukamy czegoś więcej niż bycia tylko i wyłącznie optymalnym. To, ilu zawodników do nas dołączy, jest również połączone z ewentualnymi transferami wychodzącymi. Natomiast, tak jak mówiliśmy od dawna, dwie pozycje to są jeszcze dwie pozycje, które chcemy wzmocnić i mam nadzieję, że to się wydarzy do końca okienka.
Jeszcze raz pytanie do trenera Szwargi. Czy pana martwi to, że w meczu z Legią niektórzy zaliczyli wam jeden celny strzał i inni, że tych celnych strzałów nie było? Czy to jest jakiś problem w tej chwili Rakowa Częstochowa, kreowanie tych sytuacji strzeleckich w ofensywie?
A zwycięzca Superpucharu ile miał celnych strzałów?
No kilka więcej.
Z moich informacji wynika, że były dwa, a my jeden, więc wydaje mi się, że tutaj patrzymy przez pryzmat przegranego i wygranego, czyli przegrana drużyna ma problem, bo dała jeden celny strzał mniej, a wygrana nie ma problemu, bo strzeliła jeden rzut karny więcej, więc to jest taka bardzo pobieżna opinia, biorąc pod uwagę sytuację poprzeczki dwie, czyli niezaliczone jako celny strzał, natomiast są dobre sytuacje, biorąc pod uwagę również ataki szybkie, które czasami nie kończą się strzałem, ale tak naprawdę to są dobre sytuacje, bo jesteśmy jedno podanie od wyjścia sam na sam, jak choćby w sytuacji, kiedy Max podawał do Łukasza, czy Piasek wyprowadzał kilka ataków szybkich. Więc nie, uważam, że grając z Legią Warszawa, tworząc tak wyrównaną rywalizację, stworzyliśmy tych sytuacji wystarczająco dużo, żeby jedną bramkę strzelić, a grając tak dobrze w obronie, żeby zachować czyste konto i pewnie dzisiejsza narracja byłaby zupełnie inna.
Trenerze, te dwie pozycje, o których trener wspomniał, to...
To zostawimy już na konferencję kolejną, bądź na jakiś wywiad, bo teraz przygotowujemy się do Flory i skupiamy się na zawodnikach, których mam obecnie.
Dobra, dzięki.
Dziękujemy, drodzy Państwo. To była konferencja prasowa poprzedzająca mecz. Zapraszamy na jutrzejszy mecz. Oczywiście tam się widzimy i na konferencję pomeczową. Thank you guys. See you.